Bardzo się cieszę, bo w ostatnich roka, ostatnim roku na przykład yy, walczyłem też o złoto, miałem drugie miejsce i przegrałem z chłopakiem w ostatnim skoku o centymetr. I dwa lata temu też byłem młodszym rocznikiem, skakałem na dworze, o centymetr przegrałem trzecie miejsce. I myślę, że tutaj te centymetry się wszystkie zebrały i jest to złoto, które się starałem. Chłopaki naprawdę super skakali, wiele razy się na meetingach widzieliśmy, nikt do, do nikogo żadnego problemu nie ma, każdy każdego wspiera, więc myślę, że chłopacy naprawdę super. Myślę, że tutaj psychika, zmotywowałem się jak najbardziej mogłem i wyszło tak jak chciałem. Mój trener, trener Marek, z nim już zdobyłem kilka medali, y, trenuję w Ostrowie K S Stal. Grałem w piłkę, wyczaił mnie trener i przyszłem na Stal i trenuję i chcę iść dalej.